Czegoś takiego w życiu nie widziałem. Ten pan myje swój autobus podręczną myjką dla autobusów. Jest niedziela, możemy iść dalej, czyli wracać do Londynu. Nasz, mój pobyt w U K powoli się kończy, ale jeszcze trzeba zobaczyć morze. Ja jestem w tym Bournemouth cały czas, a ani razu jeszcze widziałem morze. No widziałem wczoraj z autobusu trochę jak, e, jak jechałem, ale poza tym to nie. Idę. Mam godzinę i niecałą godzinę na to, żeby dojść nad morze i z morza na, na dworzec autobusowy. Dzisiaj, żeby nie chwalić dnia przed zachodem, jest równie fajnie jak było wczoraj. Wczoraj się rozpadało. Było bardzo zimno, ale dzisiaj jest podobnie jak było wczoraj. Co ciekawe, to w nocy widać księżyc, czyli niebo jest bezchmurne, ale w dzień tak jak u nas. Szarówa dosłownie totalna. Kolejny dzień, nadal nie mogę uwierzyć, że tutaj są no, tropikalne rośliny. Kosmos. Albo tu. Przyszedłem tutaj na ten taki klif i no naprawdę jest fajnie, fajnie zrobione. Na dole jest taka ścieżka, że można sobie pobiegać. Trochę jest plaża. Tutaj w okolicy są same ym, hotele. Więc trzeba się śpieszyć do, na dworzec, żeby zdążyć na ten autobus do Londynu. Może jeszcze jednego timelapsa. Leci. Trzeba sobie robić zdjęcie też ze wszystkimi atrakcjami turystycznymi, jeśli one są po drodze. Wracam właśnie od Salvo do... Gdzie ja idę? Idę do National Gallery. National Gallery zobaczyć parę dzieł sztuki. No i jako, że po drodze to jest Victoria Coach Station, Coach Station, to yy, zahaczyłem o Buckingham Palace, którego nie widziałem, ale słuchaj. Idziemy dalej.
From chalices of champagne, from chalices of
Za mną jest dom Benjamina Franklina i no, nie wiedziałem, że ten amerykański prezydent mieszkał tutaj. No, trzeba się dokształcić po powrocie. No to jestem w National Gallery i powiem wam, że jest mnóstwo ludzi. Wielka kolejka była do, do wejścia i teraz no mnóstwo, mnóstwo ludzi. No zobaczcie sami. Zamykają National Gallery, Gallery i jadę do hotelu, ale naprawdę chyba do tej pory jak na razie National Gallery jest naj, najlepsza. Przede wszystkim jeśli chodzi o impresjonistów. Tak chodziłem, chodziłem, nie zdawałem sobie sprawy. Oczywiście super jest Vermeer, a, ale Van Dyck, ale naprawdę no jak zobaczyłem impresjonistów, Degas, e, Seurat, nie wiem, Pissarro na przykład, to wszystko to jest tak, jak spotykasz starych znajomych po prostu. No chodziłem i się uśmiechałem, no i to było prze, prze super, no, no, no kosmos, kosmos, naprawdę.
Champagne, kiss and palaces of champagne, champagne, kiss and palaces of.